Cześć, ja jestem Hipcia. A ja jestem Szczeniaczek. Ja jestem Zuza. O. Ja jestem Błyskotka.
A ja jestem Muszelka. W końcu ja jestem Lefek przez V. A ja jestem Kropka. Mam kropki. Ja jestem owca. Mam na imię Kokardka. No, przecież widać.
A jest nowy filmik?
Ja jestem Błyskotka. Ja ostatnio niestety <laughs> jestem gwiazda.
Przedstawiamy to w filmie
Pod tytułem Pet Shopy.
Inaczej przygody.
Oj, nie widać mnie chyba. Ha! To znowu wy. Rywalizujemy z wami od wieków i wciąż jest remis.
Więc jakoś musimy to zrobić, zniszczyć was!
Sorry, ale my jesteśmy niezniszczalni.
Tak? To chyba zobacz se na mnie. Muszelko, zrób super kick. Ja!
Wow. A dobra. To Lefek przez V wam pokażę.
Hipciu! Viva!
Ha, nawet mnie nie przewróciłeś. Ale każdy z nas ma super broń. Wszyscy jesteśmy drużyną zawodową.
Tak, jasne. Dalszy ciąg po reklamach.
Ta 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 ta. Są reklamy. Dobra, koniec reklam. W końcu my jesteśmy drużyną zawodową Dzikie Koty. Jesteśmy najgroźniejsi w mieście.
Wreszcie was zobaczyłem. I co myślicie, że zdołaliście mi umknąć? Zaraz zawołam Zuzu.
Zuzu?
Co wy sobie myślicie? Ja mam super cios.
O, ale super! Gilgocze mnie! <laughs>
Gilgocze, gilgocze. Chyba se coś źle pamiętałaś, kochana, bo ja jestem.
O, ale super! <laughs> Mnie nic nie boli. <laughs> No chodźcie tu.
Stać. Króliczku gwiazdko, przecież ty masz uczucia. Kropko, przecież ty też. Kokardo, ty również. I Lewek, Błyskotka też mają uczucia. To w ogóle po co my robimy tą wielką wojnę?
No nie wiem, w końcu wy ją zaczęliście. W 1998 roku.
Tak? Przecież to wy zaczęliście.
Dobrze. Teraz ogłaszam oficjalny rozejm.
Dobrze.
Koniec wojen do 2082 roku. Potem spokojnie możemy robić wojnę albo zrobić znowu rozejm.
Lewku,
Słucham.
chyba coś masz na twarzy.
Co?
Taki sam znak jak mój. Co to oznacza?
Nie wiem. Musimy się spytać tłumacza Google. Przecież on wszystko wie. <laughs> Znaczy w sumie on tylko tłumaczy, ale zaprogramowałem go tak, że on wie także, co to oznacza.
To...
Dobra, chodźmy do tłumacza Google. Cześć, tłumaczu. Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem tłumacz Google, inaczej Kicias Śmicias. Jaki problem? Powiedz. A, już widzę. Macie takie same znaki. Tak. No. To oznacza, ty jesteś kobietą czy mężczyzną?
Kobietą.
Ty mężczyzną? Tak. No to oznacza miłość. Jesteście zaręczeni. Ja?
Nigdy! Nigdy!
Nie!
Nigdy! Pan tłumaczu Google, czy to na pewno prawda?
Tak. Na pewno.
Bo ja nigdy się z nim nie ożenię. On jest totalnym idiotą.
Proszę, zobacz tutaj, zobacz, tu piszę wszystko. Widzisz?
Zaręczeni To nieprawda, to nieprawda!
Dobrze, spokojnie. Może to jest jakiś wyjątkowy znak. Chodź tu na chwilę, Lewku, przez V. Może to oznacza po prostu, że jesteście przyjaciółmi.
Przyjaciółmi ja już wolę zrobić cios mojego tyłka.
Przecież wzięliśmy rozejm.
Dobra, ale ja i tak cię nie lubię.
Dobra. Spokojnie. O, dobra. Ej, szczeniaczku, chodź! Pobawimy się.
Chodźmy bliżej tutaj. A co to jest?
Nie wiem. Wow, ale ekstra. Dobra.
Huja, huja! Huja, huja, huja! Zamknij oczy.
Zuzu, chodź tutaj, Zuzu. Zuzu.
No tak.
Słuchaj, bo pamiętasz tą wojnę w 1998?
Mhm.
Wtedy pierwszy raz, pamiętasz?
Mhm.
Pocałowaliśmy się. O, jaki uroczy, chodź na bok. Dobra. Czas wywołać cię. Chodź tutaj, proszę. Hipcio.
Sia.
Spokojnie. Chciałem tylko powiedzieć, że to nieprawda, co mówi tłumacz Google. Chodź mną. No dobra. Chodź tutaj. Zuzu. Oj, co ci, muszelko. <laughs> Tak się myli. Jesteś taki uroczy.
A nie powiesz nikomu mojej tajemnicy i mogę ci ją zdradzić?
Nie. Tak, mów.
Tak naprawdę jestem najszybszy z całej mojej drużyny. Zobacz, to jest tryb wolny, a to mój tryb szybki.
Wow, ale ty szybki. Podobno Zuzu też jest szybki. Chodź, zobaczymy. Zuzu! Zmierzysz się z nim? Kto jest szybszy?
Mhm. Tak, na pewno wygram.
Dobra, start! Wow! Ja, muszelka jest szybsza. No dobra. Zapraszamy na kolejny odcinek.